Diamentowetalerzeszlifierskie Adiam Aspen i INTERPID to zoptymalizowane narzędzia przeznaczone do zaokrąglania i fazowania płytek ceramicznych, płyt gresowych i granitowych i tym podobnych. Są łatwe w stosowaniu oraz perfekcyjnie wyważone, dzięki czemu umożliwiają bardzo dokładną pracę. Najpierw tarczą Adiam Aspen wykonaliśmy fazę na płycie gresowej o grubości 20 mm, uzyskując w wyniku dokładnej obróbki bardzo dobry rezultat jakościowy. W teście drugim w tej samej operacji sprawdziliśmy tarczę Adiam INTERPID i podobnie jak w próbie pierwszej otrzymaliśmy bardzo dobry rezultat jakościowy. W teście trzecim tarczą Adiam Aspen fazowaliśmy element granitowy, uzyskując równą liniowo fazę o gładkiej powierzchni. Testy zakończyliśmy wykonaniem fazy na elemencie granitowym za pomocą tarczy Adiam INTERPID. Podobnie jak w próbie trzeciej, fazę wykonaliśmy bardzo dokładnie i równo. Diamentowetalerzeszlifierskie Adiam Aspen i INTERPID umożliwiają dokładne i szybkie wykonanie faz. Przy tym talerz INTERPID oferuje naszym zdaniem wyższą wydajność, co wynika z jego większej powierzchni roboczej. Dokładność pracy w przypadku obu narzędzi zależy od umiejętności operatora. Diamentowetalerze Adiam Aspen i INTERPID to narzędzia umożliwiające zarazem szybką i dokładną pracę. Są łatwe w stosowaniu i odznaczają się wysoką trwałością oraz bardzo korzystnym stosunkiem ceny do jakości.